Słuchajcie, życie jest niesamowite, nie przestaje mnie zadziwiać. Odwiedził mnie Justin Ziółkowski i zaraz wam opowiem, jak my się poznaliśmy. Jak wiecie, ja grałam w siatkówkę i tak naprawdę przez to znalazłam się w Stanach. Z Justinem poznaliśmy się, jak byliśmy normalnie szczylami, na dziećmi.
Dziećmi w sumie można powiedzieć.
Byliśmy, ja byłam na kadrze Śląska, on był na kadrze Opolskiego.
Województwa Opolskiego.
Poznaliśmy się na jakimś, nie wiem, szkoleniu w Wiśle, coś takiego.
Tak, pierwsza kadra była w Wiśle i od razu w sumie złapaliśmy kontakt, nie?
Tyle, tyle lat temu i tak naprawdę widzieliśmy się na turniejach, pamiętam, byliśmy razem na sosach, pamiętasz, w Katowicach.
Że tam... Tak, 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 tak.
Zawsze się jakoś tam widywaliśmy i ja nie, nie przestałam w ogóle go obserwować na social mediach, więc on wiedział, co się u mnie dzieje i ja wiedziałam, co się u niego dzieje.
Ja też nie. <laughs> Ja zawsze kibicowałem, bo dla mnie to był duży szok, że dziewczyna mogła polecieć sama do Stanów i studiować i zdecydować się w ogóle na tak odważny krok. Więc ja tutaj mega mocno kibicowałem i zawsze,
A ja znowu też, ja mówię, zawsze trzymałam kciuki, zawsze tam podglądałam, że właśnie coś robiłeś, zmieniłeś trochę tory z siatkówki jako zawodnik do sztabu szkole, szkoleniowego i
tak, zawsze tam się kręciłem gdzieś wokół tej siatkówki.
dokładnie. I właśnie o tym rozmawialiśmy, że zawsze jakoś my chcieliśmy być w kadrze Polski, bo jednak to jest najlepsza drużyna na świecie. I słuchajcie, Justin dostał się do kadry nie jako zawodnik, ale jako trener przygotowania fizycznego, tak?
Tak jest. I aktualnie właśnie w Chicago gramy turniej e, Ligi Narodów i się spotkaliśmy.
I to jest, i to jest właśnie to, słuchajcie, słuchajcie, to nie jest Nowy Jork, nie polecieli do Teksasu, nie polecieli, no nie wiem, do żadnego innego miasta. Są w Chicago i słuchajcie, jak ja się dowiedziałam, że Justin przylatuje i zobaczę się po tylu latach, to jest, ja mówię, ja mówię, że to jest,
<laughs> Masakra, nie? Że jaki świat jest mały.
to jest jakby powrót do przeszłości i gadamy, mówimy o znajomych, o których no, mamy jakoś słaby kontakt, ale nadal jakby podglądamy, co się dzieje w życiu i my mamy tyle wspólnych znajomych tak naprawdę.
No tak, no siatkówki jest dużo, dużo.
I no naprawdę mega, mega się cieszę, że dzisiaj spędziliśmy super dzień. W ogóle jesteśmy w największym Starbucksie na świecie.
Tak jest i Karolina pokazuje nam całe Chicago i ja jestem pod wrażeniem, nie?
Za mało czasu jest na to.
Co tu jest, to jest <laughs> przepięknie.
No więc chcia- chciałam się tylko podzielić, że no wspaniała niespodzianka. Zobaczenie się po tylu latach to jest no odlot. I zabieram Was na mecz Polska-U S A w sobotę.
Tak jest. Trzymajcie kciuki.